Szanowni Państwo, jeśli freak fight, to zero kalkulacji. Tutaj panowie będą mieli coś sobie do udowodnienia, ale to już nie słowa grają pierwsze skrzypce, a pięści. Za chwilę tych dwóch panów zamkniemy w klatce i przekonamy się na własne oczy, który okaże się zwycięzcą. Sponsorem tej walki The Ring Gentlemen. Panie i panowie, zapraszam do naszej klatki trzydziestoośmioletniego wojownika reprezentującego CrossFit Ursus, mierzący sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, Dariusz Sierhej! A w narożniku żółtym trzydziestolatek reprezentujący Grappling Kraków, mierzący sto osiemdziesiąt trzy centymetry wzrostu, Arkadiusz Tańcula!
Wierzący. Tak. Prawdziwy Polak katolik, także... No, Arkadiusze Tańcule wiadomo, że ma nieco więcej z, ze sportem wspólnego, bo jest trenerem personalnym, a także aktorem.
No i teraz prosimy Państwa o przede wszystkim dużą dawkę dystansu do tego, co Państwo zobaczą, no bo
Arkadiusz Tańcula melduje się w klatce. Dwóch panów w gotowości, rozjemca Rafał Lasota. I za chwilę pierwszy gong.
Walka zawodowa. Nie usłyszałem dystansu. Jestem ciekaw, na jakim dystansie biją się chłopaki.
jeżeli zawodowa, to powinno być pięć minut.
No, wiemy, jak to jest Fame M M A.
Hmm. Ale też walka była jako freak fight reklamowana, więc no, robi, robi to, co z Akopem, bo z Akopem też chyba jednego low kicka zadał.
Taktyka jak Pudzian z Najmanem.
Oj, widzę, że panowie tutaj nie zamierzają się badać, nie zamierzają łapać dystansu.
Dobrze by było, jakby zrobili wojnę, wtedy na pewno inaczej, inaczej by spojrzeli na nich zawodnicy.
Będzie muska. Tak. Próba obalenia.
Jest, łapie po dwa kolana, także to chyba będzie wykończone.
Tak.
To obalenie, chociaż w pas złapany przez hejtera Akopa, Arek Tańcula. Pięknie. Wykończył.
Wykończył, tak jest.
Nie przerwał, wykończył, trzeba tutaj przyznać, że faktycznie. No i szybko wstaje hejter Akopa.
Szybko, szybko.
Darek bardzo szybko.
Spod Akopa tak nie wstawał.
No tak. <laughs>
A. Ale jest wściekłość w, w oczach hejtera.
Tak, tutaj mina naprawdę zabójca.
No. Jest wś...
Ale zadziwiająco cicho jest na sali.
<laughs> Jest wściekłość, ale kiedy lecą ciosy, jest taki strach. No po tym bardzo energicznym początku, no teraz panowie muszą chwilę poddychać. No.
Ale jest pierwsza krew. Jak w Rambo. Arek Tańcula, rozbity łuk brwiowy. No zobaczymy tak naprawdę. Jeżeli przewalczą pełen dystans,
Nie, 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 nie mam nadzieję, że, że nie będziemy tego oglądać przez trzy rundy.
nie takie walki się oglądało.
No tak, to, to racja. Ale...
Na oktagonie nie takie komentowaliśmy.
<laughs> No i wypadła szczęka.
<laughs> Także chwila na oddech. No ci powiem, że tak chyba poza tymi ludźmi, którzy tutaj z tyłu stoją, to nikogo ta walka bardzo nie interesuje.
Ale wiesz co, ta walka odbije się większym echem w internecie, tak naprawdę, jeżeli chodzi o... Sam bym ją zobaczył, szczerze, <laughs> szczerze powiem, ponieważ
A. Z ciekawości.
z ciekawości ja mam bardzo duży dystans.
Z nudów.
O, teraz próba gilotyny.
Jest, jest, jest!
Próba gilotyny, myślę, że...
Będzie, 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 będzie! Będzie, nie odpuszczaj! No nie ma, pomyliłem się.
To te, teraz jak Tańcula wstanie, to te ręce już będą tak ciężkie.
No ale zobaczmy.
<laughs> Pozycja...
Garda.
<laughs>
Dystansowanie.
Oj, ale mocno, mocno rozcięty Tańcula.
dziesięć sekund do końca rundy pierwszej.
Jeżeli narożnik ich nie uspokoi, to oni dalej będą po prostu tracić tylko dodatkowy, dodatko, dodatkowo kondycję przez to, że serce mocno bije.
Ale zauważyłeś, Artur, że to jest naprawdę czysta walka?
Wiesz co, hejter jak wstawał, złapał się siatki, no ale to też...
A, zauważyłeś jednak coś.
Tak, i dlatego, dlatego tak łatwo wstał, ale ogólnie tak, tak, czysta walka. Tylko zauważ, że już jeden i drugi bardzo mocno tymi ustami, ale agresję w oczach mają. Nikt dzisiaj podczas <laughs> wszystkich walk <laughs> nie, mia nie miał nawet w połowie tylu, tyle agresji w oczach.
O! Poszedł ten prawy. Tak, to od razu Państwa uprzedzimy. Nie emocjonujemy się tą walką, bo po prostu jesteśmy ciekawi, jak to będzie wyglądać, a dwa, że no jednak sport cenimy bardziej. Przynajmniej ja.
Tak jak mówię, jeżeli podchodzimy, to <laughs> oj, tam jest, tam jest dużo miejsca.
Jest tam miejsce na tą prawą rękę Arka.
<laughs>
No widzimy, że chwilę rozluźnił ręce e, Darek.
No. I lecą weselniaki, tak jest. A tu widzę weselniaki kontra ciosy proste. No dochodzi ta prawa ręka. Pod warunkiem, że nogi nie zostają z tyłu. Lewy na lewy. O, o! I kolano!
Kurczę.
Nie. Sygnalizował, że wypadł ochraniacz, aczkolwiek zawodnik powinien walczyć dalej, sędzia powinien przerywać wtedy, kiedy akcja nie jest kontynuowana, bo bądźmy szczerzy...
I jeszcze raz to samo chyba.
Tak, tak, znowu ta szczęka powędrowała daleko. No tyle, że ta szczęka,
No i zwrócił uwagę teraz Arek Tańcula, że znowu.
szczęka ratuje życie hejterowi Akopa. Swoją drogą to świadczy tylko o tym, że ma szczękę niedopasowaną. Mało profesjonalizmu. <laughs> A zęby drogie.
No, te ciosy coraz bardziej już pchane. No, ten lewy prosty tak... tak...
O! Poszedł ten prawy!
Weszło!
Jest! Jest!
I to będzie już koniec!
Jest! Będzie! Będzie! Czy nie będzie?
Nie.
Kurczę nie! Przetrwał.
I uratował go gong, bo teraz o, ostatnie tam pięć sekund i tu się już nic więcej nie wydarzy.
dziesięć sekund. No i Rafał Spinki, Lasota bohatersko wkracza między zawodników. To też jest bardzo ciekawa informacja, która na pewno jest tajna, ale taka mniej więcej szacunkowa kwota byłaby też sporą.
To zna... Tylko wiesz co, <clears throat> myślę, że bardzo wielu zawodników takich czysto sportowych wtedy poczuje się urażonych, e, kiedy zobaczą, że na przykład panowie, którzy teraz prezentują umiejętności, no dostają kilkukrotnie więcej niż oni za walkę.
Dziwię się, że na przykład yy, Wojciech Gola nie skorzystał z okazji, że jest taka walka i nie ogłosił, że zwycięzca dostanie kontrakt Fame M M A.
O, no. Ale ta szczęka zdecydowanie nie siedzi <laughs> mu na zębach. O. Przypominają mi się czasy, kiedy stałem na bramce i dwóch pijanych gości się nawalało. <laughs>
Tak. Ta trzecia runda mniej więcej tak wygląda.
No nie wiadomo, co oni piją w tych narożnikach podczas przerwy.
Bam, jest ten prawy, ten prawy wchodzi tak pięknie, czysto.
No, tak. Ale garda już zdecydowanie trzyma na, na wysokości pępka. Ale też trzeba przyznać, tutaj chęć walki jest, tylko umiejętności brak.
Hopsa! I jest parter.
Obalenie przez nieumiejętne bronienie.
Coś, coś tam mamy jakieś trzymanie.
Czy stanie? O, zbiera się, zbiera. Zdecydowanie wolę, jak panowie się biją w stójce. No tutaj raczej na poddanie nie możemy liczyć.
Tak.
Nie możemy też liczyć na... No nawet na przejście pozycji. Spójrzmy, no teraz jest...
No dziwnie okopana noga Arka.
Tak, tak.
Nie przypominam sobie, żeby tutaj latały low kicki.
Może ma wrażliwą skórę.
Uczulenie, twarda woda. <laughs> W Mysłowicach.
Jest dosiad.
E,
Pamiętasz walkę Roberta Paczkowa w Anglii? Takiego polskiego sumity?
Tak, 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 pamiętam.
Zadusił Maksymina po prostu po nim leżąc.
Tak.
Jest to też sposób. <laughs>
No tylko on miał troszkę więcej kilo i miał...
Coś tam chyba jest dociskane. Jakaś uciskowa tam chyba wchodzi.
No co to chyba, no nie widzimy niestety z naszego stanowiska, tego nie widać, ale jeżeli tam coś jest, no to raczej taki Najman choke.
Tak.
O, krótka ta runda, jakoś tak bardzo szybko przeleciało.
Tak. Nie było tragedii przede wszystkim.
Tak.
No, to jest najważniejsze. W takich walkach na galach sportowych najważniejsze jest, żeby nie było tragedii. Tragedii nie było. Panowie zrobili sobie trzy rundy. Zobaczyli, jak to jest. Być może będą walczyć w Fame M M A, być może będą walczyć w F F F, być może zostaną tutaj. Kto wie.
Większym rozgłosem się w internecie będzie cieszyć niż tutaj podczas gali.
Szanowni Państwo, decyzja sędziów jest jednogłośna. Zwycięzcą tego pojedynku zostaje Arkadiusz Tańcula!
No przyznam szczerze, też tak oceniałem werdykt. No, był to zawodnik, który miał obalenia.